Witajcie na kanale Uminoboken, z tej strony Petida. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, co najważniejsze w Dragon Ball Card Game, czyli wywieraniu presji na przeciwnikach. Porozmawiamy o tym, jak zarządzać tym, co masz w ręce, by bolało, ale przeciwnika, a nie ciebie. W Dragon Ballu czy One Piece twoja ręka to tak naprawdę twoje życie. Jeśli masz karty w ręce, odpowiednie karty w ręce, możesz się bronić, możesz atakować, możesz łączyć te dwie rzeczy, ale jeśli nie masz kart na ręce, jesteś kompletnie bezbronny. Dlatego to, w jaki sposób będziesz wykonywał combo tym, co masz w ręce i jak tymi kartami będziesz zarządzał, będzie warunkowało, czy będziesz wygrywał gry, czy też przegrywał. W Dragon Ballu możemy wyróżnić trzy rodzaje ataków swingów. Pierwszy to tak zwany neutralny swing. Drugim jest swing, który jest nastawiony na, powiedzmy, wyciąganie kart przeciwnika z ręki, nazwijmy go hand swing. I trzeci to jest atak full presja, czyli zakładamy i liczymy tylko na KO. Atakujemy z przeświadczeniem, że zniszczymy życie, zniszczymy kartę przeciwnika. I zaczynając od tego pierwszego, neutralnym swingiem będzie swing za 20k. To jest wartość, którą mają w większości Awaken liderzy. Większość kart do 4 energii ma 20k lub mniej, także jeśli atakujemy 20, atakujemy na przykład zrestowaną SR-kę Vegety, 4K, 4 koszt 20k lidera na przykład, swingujemy w te karty czystym, czystym damage'em, bez combo, czysta 20, wtedy mówimy o neutralnym swingu. W tym przypadku, gdy oponent nie chce stracić karty, którą atakujemy, lub życia, wyciągamy od niego jedną kartę z ręki. No chyba że przeciwnik nie ma sentymentów i po prostu rezygnuje z tej karty lub nie może z jakiegoś powodu jej obronić. Oczywiście są wyjątki od tej reguły, gdy mamy jakikolwiek efekt, który wspomaga naszego lidera, etc. Ale to wszystko to już są specyficzne przypadki odbiegające od standardu. Atakując neutralem, zazwyczaj możemy założyć, że oponent straci kartę. Protip to używać neutral swinga na zrestowane postacie na bordzie. Przykładowo mamy przeciwnika, który na stole ma Vegetę o koszcie 4 i 20k mocy i chcemy się go pozbyć. Wiemy, że na ręce mamy removal, którym możemy zrzucić go ze stołu w każdej chwili. Podpuszczamy przeciwnika, rzucając mu baita w postaci neutral swinga za 20k. W większości przypadków przeciwnik od niechcenia rzuci kartę, żeby go obronić. My sobie dobierzemy kartę z ataku Awaken Leadera. Mamy kolejną postać na bordzie, zróbmy to samo. Jeśli rzucił jedną kartę, to jest szansa, że nie odpuści, bo będzie mu szkoda i puści drugie 5k w combo. A na koniec kwitujemy to removalem on play z ręki, na przykład Gohanem o koszcie 5 i 30k ataku. Przeciwnik zużył dwie karty na obronę boarda, więc raczej odpuści tego swinga 30k w życie. No czyste zło, myszka leci w ścianę i stół wywrócony.
Co więcej, za takim atakiem kryje się również inna informacja. Możemy potencjalnie oszacować, jak przeciwnik stoi ze swoją obroną. Zazwyczaj, jeśli będziemy atakować o tej samej wartości, to będziemy chcieli zmarnować jak najmniej combo na obronę takiego ataku. Czyli jeśli atakujemy za 20k na 20k, to w naszej gestii będzie zużycie 5k combo, by zachować dziesiątki na bardziej hardkorowe ataki. Podobnie w One Piece, jeśli mamy atak za 5000 i musimy go obronić kartą, która ma 5000 ataku i obrony, to nie rzucamy w pierwszej kolejności 2000 kontry, tylko rzucamy 1000. Jeśli mamy, jeśli nie mamy, rzucamy 2, ale to daje przeciwnikowi informację, że krucho stoimy z kanterem i możemy mieć problemy w kolejnych turach w przypadku ataków. Neutralne swingi są świetne, kiedy przeciwnik ma karty w ręce, kiedy wiemy, że nasz atak zbejtuje ich do tego, by wyrzucić je z ręki, bo jeśli przeciwnik będzie stał nisko z kartami na ręce, to już pozbycie się każdej karty będzie analizowane kilka razy i prawdopodobnie tego typu ataki będą odpuszczane. Drugi rodzaj swinga to ten nastawiony na wyrzucanie kart z ręki przeciwnika. Jest bardziej skomplikowany, musimy znać dobrze grę. To, kiedy należy puszczać takie swingi, zależy od tego, jak jest rozstawiony board, nasz i przeciwnika. Jeśli przeciwnik ma dużo kart na ręce, 8, 9, 11 i musimy zmusić go do tego, by je wyrzucił, musimy znaleźć odpowiedni cel. Ale to nie może być byle jaki cel, to musi być krytyczna dla jego setupu karta, którą będzie musiał bronić za wszelką cenę. Ewentualnie jesteśmy na takim etapie gry, że ataki w życie przeciwnika są kluczowe i ten przeciwnik musi ich bronić. W przypadku takich swingów istotne jest to, za ile uderzymy. Jeśli przykładowo uderzamy w postać o mocy 25 tysięcy albo w lidera 20k i zrobimy swing za 55 tysięcy, to mamy raczej jak w banku, że przeciwnik po prostu to odpuści, niezależnie od tego, jakie będą skutki tego ataku. Dlatego musisz wyważyć swinga tak, by zabolało i przeciwnik musiał się zastanowić, ale nie na tyle, by po prostu dał się sprać i olać ten atak. Spójrzmy na kilka przykładów. Grasz przeciwko zielonemu, ma szeroką rękę, na stole Goku 5 drop, który jest kluczowy dla jego rampy. Mamy Gohana, lidera z plus 15k combo w fazie bitwy i w jaki sposób możesz wykonać, powiedzmy, hand swinga nastawionego na wyciąganie kart z ręki za 45 tysięcy. Na 25-tysięcznym Goku dorzucamy efekt Gohana, mamy 40k, a żeby przebić nasz atak, przeciwnik musi zrzucić przynajmniej jedną kartę 10k, a jeśli jej nie ma, to dwie piątki. A karta jest na tyle kluczowa, że przeciwnik musi rozważyć jej obronę za wszelką cenę. Oczywiście wszystko jest sytuacyjne, bo jeśli będzie miał drugiego na stole, to prawdopodobnie go odpuści. Jeśli ma jedną energię aktywną, to śmiało możemy założyć, że taki swing nie ma większego sensu i trzeba rozważyć inny scenariusz, bo na ręce na pewno ma przygotowany Gigantic Meteor, za którego dostanie plus 25 tysięcy. A jeśli nie inny scenariusz, no to wspomniane wcześniej 35 tysięcy. Zmusimy go wtedy do zużycia Gigantic Meteora na słabszy atak, bo z reguły trzyma go na jakieś wysokie hity, albo zmusimy do wyrzucenia kart, czyli osiągniemy zamierzony efekt. Ale tak jak mówię, no to wszystko zależy. Dlatego tak ważna jest znajomość gry, odpowiedniego timingu. Ale na to nie ma dobrego poradnika, po prostu trzeba grać, poznawać podstawowe mechaniki, poznawać i zapamiętywać grające karty, a ogranie przyjdzie z czasem i podejmowanie takich decyzji stanie się dla Was naturalne i automatyczne. Wracając do przykładu, który omawialiśmy wcześniej, kolejny protip do zapamiętania, jeśli gramy przeciwko Vegecie, niebieskiemu, chcemy zrobić tak zwanego handswinga, wyciągnąć karty z jego ręki, a ten ma aktywną energię, to na 100% w ręce ma Galick Gun, dający 15 tysięcy i dobranie karty. No a przecież nam zależy na tym, by karty tracił, nie dobierał. Więc co w takiej sytuacji? Atak za 35-40k. Jeśli wykorzysta Galick Gun, to musi wyrzucić jeszcze jedną kartę z ręki, by obronić postać czy obronić życie. Poznanie archetypów tego, jakie karty w którym momencie dany lider gra, da ci niesamowitą wiedzę i doświadczenie, które realnie sprawi, że staniesz się lepszym graczem i zaczniesz wygrywać więcej gier. Następnie mamy swing roboczo nazwany full presja. To tak naprawdę pewnego rodzaju all-in z naszej strony. Atakujemy kartę, zakładając, że ją niszczymy. Atakujemy życie, zakładając, że zadamy obrażenia przeciwnikowi. I z grubsza chodzi w nim o to, że bierzemy za cel jakąś kartę, lidera, postać, cokolwiek, patrzymy na jego moc i swingujemy o 20k więcej niż wynosi moc bazowa naszego celu. Dlaczego? Jeśli zaatakujemy czystym atakiem, powiedzmy 20 na 20, przeciwnik rzuci piątkę, dziesiątkę, wykorzysta kartę ekstra, rzuci super combo, cokolwiek i przebija nasz atak. Więc w kontekście zadawania obrażeń jest useless. Damy 10k, no to rzuci super combo, albo rzuci efekt lidera i pozbędzie się jednej karty. Również jest to dość łatwe do wykonania, w krytycznych sytuacjach oczywiście do wybronienia. A co się stanie, gdy zagramy over 20k? Przeciwnik, mając lidera 20k, jak na przykład Vegeta, musi rzucić super combo, podbić do 40k, a następnie wyrzucić kartę. No ale co jeśli spośród 50, które masz w deku, akurat nie trafiłeś tych czterech z super combo, no to musisz wyrzucić dwie dziesiątki i piątkę w najlepszym wypadku, a to już jest krytyczne. Jeśli przeciwnik rozważa obronę i decyduje się na takie zagrania, to zdecydowanie jesteśmy w takiej fazie gry, że jesteśmy w komfortowej pozycji. Wyjątkiem jest prawdopodobnie zielony, przez wzgląd na Gigantic Meteor musimy mieć go na uwadze i żeby zielonych zabolało, tak samo jak inne kolory, to musimy uderzać prawdopodobnie over 25k. Z ogólnych zasad dotyczących combo i porad z nim związanych to by było na tyle. Zastosowanie się do nich, poznanie ich przede wszystkim będzie naszą kartą przetargową w Dragon Ballowych walkach. Combo w Dragon Ballu jest trochę inaczej ukierunkowane niż typowy Math Win i Lethal Damage w One Piece. Zupełnie inaczej będziemy się kombować na zielony, zupełnie inaczej na czerwony kolor. Atakowanie w czerwony z otwartymi energiami, oprócz problemów w postaci ekstra combo do obrony, może nas zaskoczyć minus 5k na naszej battlekarcie, a to już pokrzyżuje nasze kolejne zaplanowane ataki. Przy niebieskim będzie darmowy draw i 15k, przy zielonym plus 25k. I bawmy się.
Dzięki za dzisiaj, dajcie znać, co myślicie o tym poradniku. Mam nadzieję, że tego typu podstawowe treści Wam się podobają. Są to fundamenty, które nowym osobom pozwolą głębiej wejść do gry, a nam zyskać nowych ludzi do grania. Także mam nadzieję, że już w dniu jutrzejszym będziemy widzieć się na digitalowej apce. Będziemy mogli sobie wspólnie zagrać i przedstawić jakiś gameplay z któregoś deku. Jeśli macie jakieś prośby co do tego, którym dekiem powinienem zagrać w pierwszej kolejności, dajcie znać, na pewno wezmę to pod uwagę. A oprócz tego mogę powiedzieć, że jutro będziemy mieli też dodatkowy film na kanale, a w zasadzie dzisiaj, tak jak to słuchacie, w postaci openingu booster boxa, a nawet dwóch booster boxów z Awakening Pulse. Mam nadzieję, że trafimy jakieś fajne hity, ale co nam się trafi, to zobaczymy. Albo już widzieliście, nie wiem jeszcze, który film puszczę w której kolejności, więc albo już go widzieliście, albo go dopiero zobaczycie. Także dzięki za dzisiaj, pamiętajcie o subiku, lajku, komentarzu i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!